Witajcie moi drodzy, z tej strony Darek Krypto Analizy. Dzisiaj analiza dwóch sygnałów, które podałem kilka godzin wcześniej. Pokażę Wam, czym sugerowałem się, podając te sygnały, i postaram się Wam rozebrać je na czynniki pierwsze. Ok, pierwszy sygnał, który podałem dzisiaj, jest to coin Q K C, którego możecie znaleźć na Binance. Czym sugerowałem się tutaj, podając Wam ten sygnał? Pierwsza rzecz to R S I, która jest na bardzo niskim poziomie, poniżej dwudziestu pięciu, czyli oversold. Z reguły R S I długo nie pozostaje w tym regionie i zaczyna odbijać. Tak, tutaj jak widzicie mamy, mamy reakcję rynku, odbicie z poprzedniego poziomu, czyli to jest dla nas pierwszy już pozytywny sygnał. Kiedy spojrzymy sobie na, na M A C D, widzimy, widzimy, że mamy już tutaj indykację odwrócenia, odwrócenia trendu na, na histogramie, także to jest kolejne potwierdzenie dla nas. Poza tym, gdy użyjemy Fibonacci Retracement, jedno z moich ulubionych narzędzi, którym posługuję się praktycznie zawsze, gdy, gdy szukam, szukam kolejnych okazji na trade. Co my tutaj widzimy? Może powiększę. Widzimy, że cena po osiągnięciu, po osiągnięciu tego pułapu obniżyła się aż do sześćdziesięciu, obniżyła się o sześćdziesiąt jeden procent od swojego maksimum na tym właśnie kawałku wykresu, na który teraz patrzymy. sześćdziesiąt jeden Fibonacci Retracement. Jeśli macie, jeśli wiecie, co to są, co to są liczby Fibonacci, to wiecie, że jest to, jest to magiczna liczba. Właściwie znajdujemy się w przedziale, który nazywa się Golden Pocket, który, który jest, który jest bardzo, bardzo magicznym miejscem, z którego bardzo często widzimy, widzimy odbijanie się, odbijanie się sygnału, po którym znowu sygnał, znowu coin zaczyna iść w górę. Także jesteśmy w tym momencie. Poza tym, jeśli zobaczycie, przeciągnięcie ten, ten box, to to zobaczycie, że miejsce, w którym właśnie się znajdujemy, czyli Golden Pocket, e, wcześniej e, było, e, było oporem, e, było oporem, a jeszcze wcześniej znów e, było, e, było wsparciem e, dla tego coina. Jak e, wiecie, e, jeśli chodzi o krypto, to co kiedyś było wsparciem, e, może stać się oporem, e, a to co było oporem, e, z, ponownie staje się wsparciem. Czyli jest to dla nas kolejny tutaj e, współczynnik, e, który, e, który jest kolejnym potwierdzeniem na to, że e, warto wejść e, w ten, e, w ten sygnał. E, Poza tym kolejna rzecz, e, kolejna rzecz jest to em, dwieście E M A, e, dwieście Moving Average, e, która, e, która zachowuje się jako, e, jako, jako support, e, co jest kolejnym e, dla mnie e, pozytywnym sygnałem na to, na to, aby wejść e, na tą chwilę w coina Q K C, co też, e, co też podałem na grupie, co też podałem na grupie Elite e, dzisiaj, e, dzisiaj e, po, po tym jak podałem sygnał na, na X E M, e, który też Wam zaraz, e, zaraz przedstawię. Ok, dobrze, to to by było na tyle, jeśli chodzi o Q K C. Em, bardzo, bardzo dużo potwierdzeń, e, pozytywnych, e, potwierdzeń bullish na to, żeby zdecydować się wejść, e, w ten, e, w ten trade. E, I tyle. E, przejdźmy do następnego coina. Jest to X E M, jak już wspomniałem. E, tutaj, e, tutaj jeśli chodzi o R S I, to, e, również wygląda bardzo pozytywnie, e, ponieważ mamy już, mamy już, e, raz, dwa, zaraz Wam to przedstawię. E, o, dobra, raz, trochę za duża ta strzałka. Ok, jesteśmy. Raz, dwa, trzy i, i cztery odbicia od, od, e, od supportu na R S I, co jest, co jest dla mnie mega, e, mega bullish sygnałem, e, mega silnym sygnałem na to, e, potwierdzającym to, że można, można ponownie, e, wejść, e, w tego, w tego coina. E, to samo mamy potwierdzenie tutaj na, na histogramie. E, Niebieska moving average prawie przekraczała czerwoną podczas, podczas momentu podawania sygnału. Zaraz Wam powiem, jak to było. Aha, wejście około, podawałem go o szesnastej trzydzieści, czterdzieści, wejście około trzynastu tysięcy dziewięćdziesiąt, tysiąc, przepraszam, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, było to gdzieś mniej więcej, mniej więcej, mniej więcej tutaj, no dobra, niech będzie tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, dobra, od tego momentu coin poszedł w górę o prawie cztery procent i w tym momencie praktycznie możemy już sobie podnieść stop loss na, na, na cenę wejścia w ten trade, aby po prostu zabezpieczyć swoje środki, co zawsze polecam, jeśli, jeśli masz pewnego coina, widzisz, że idzie do góry, podnieś sobie stop loss na, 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 na kwotę wejścia, aby, aby po prostu zabezpieczyć swój kapitał i w najgorszym wypadku wyjść na swoje. Co tutaj jeszcze skłoniło mnie do, do wejścia, wejścia w ten trade? Jeśli zobaczycie na, zobaczycie na pięćdziesiąt pięć Moving Average, jak silnie reaguje jako support w każdym, w każdym, w każdym miejscu, gdzie linia trendu spotyka się z pięćdziesiąt pięć Moving Average, mamy bardzo silną reakcję. Powiąz-, powiązując to z reakcją na R S I, zdecydowałem się wejść w ten trade właśnie w tym miejscu i tutaj ustawiłem sobie target na około dziesięć procent, czyli mniej więcej ostatni, ostatni high na tym coinie. Myślę, że jeśli nic się nie zmieni, jeśli chodzi tutaj o, o Bitcoina, to jesteśmy w stanie to osiągnąć bez żadnego problemu. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że, że przybliżyłem Wam troszeczkę metody, metody mojej, mojej pracy i jeśli polubiliście ten film, to zapraszam Was na mój kanał YouTube po kolejne analizy coinów. Do zobaczenia, cześć.